W analizowanym orzeczeniu Sąd Najwyższy oceniał formę konsultacji związkowej w przypadku zamiaru wypowiedzenia umowy o pracę. Zgodnie z przepisami ta konsultacja związkowa powinna nastąpić na piśmie. Sąd Najwyższy uznał, iż na piśmie oznacza w tym konkretnym przypadku w formie pisemnej. Pracodawca zatem jest zobowiązany sporządzić taki dokument na papierze i własnoręcznie go podpisać, ewentualnie skorzystać z kwalifikowanego podpisu elektronicznego. Sąd Najwyższy odrzucił zatem możliwość korzystania tutaj z formy dokumentowej, czyli przeprowadzenia konsultacji czy to za pośrednictwem maila, czy też za pośrednictwem na przykład skanu. Sąd Najwyższy, uzasadniając swoje stanowisko, wskazał na sankcję towarzyszącą naruszeniu obowiązku konsultacji. Tą sankcją jest uznanie, iż wypowiedzenie umowy o pracę nastąpiło z naruszeniem przepisów, a to pogarsza sytuację procesową pracodawcy, polepsza oczywiście sytuację procesową pracownika. W konsekwencji, jeżeli zamierzamy rozwiązać umowę o pracę za wypowiedzeniem, powinniśmy takie zawiadomienie do związku zawodowego sporządzić na papierze i własnoręcznie je podpisać, ewentualnie wykorzystać tutaj instytucję elektronicznego podpisu kwalifikowanego.